Serdecznie jeszcze raz. Przyjechaliśmy tu dwadzieścia jeden osób i pytałam każdego, kto by wyszedł i powiedział o swoim efekcie. Nie było chętnych. <laughs> I Dominik jest moim chrześniakiem, mojego męża, siostry syn. Miał y, kilka lat wcześniej takie wyzwanie ze zdrowiem, gdzie, jak to rodzice zawsze podejmują decyzję za, za nasze dzieci, tak? My jako rodzice. I przyszedł taki moment, gdzie już musiała medycyna tradycyjna powiedzieć, że, no, że Dominik ma nadwagę, że trzeba coś z tym zrobić. No i Dominik mówi tak, ja nie wierzę w to. Ja muszę pójść do dietetyka jakiegoś, który musi mi ustalić dietę i będę wszystko robił. I, i Dominik, możesz się po-, podzielić.
Trzy miesiące temu wymiotowywa- wymiota, wymiotowałem co dwa dni i mnie codziennie bolał brzuch. I miałem dużą nadwagę. Później poszłem do dietetyczki. Kazała mi nie jeść pszenicy, nie pić laktozy. No i dała mi preparaty z Corala. Zacząłem brać prepala- preparaty. Jedy, jedyne preparaty, które pamiętam, to był czarny orzech, alfa-alfa i asymilator. No i jeszcze wodę koralową dużo piłem. I po dwóch miesiącach schudłem piętnaście kilo, nie boli mnie brzuch i nie wymiotuję.
A jak się dzisiaj czujesz?
Bardzo dobrze, lepiej niż zwykle.
Będziesz polecał swoim rówieśnikom?
Tak.
Twój ulubiony produkt?
Tasty B.
Czyli coś jednak dla słodyczy możemy oddać, nie? <laughs> No to jest taki największy efekt w dwa miesiące, gdzie naprawdę u mnie w sklepie no, rozciągają ten czas, a Dominik, ja się bardzo wzruszam, słuchajcie, jak mój też syn wychodził, ale Dominik to już w ogóle <laughs> ostatnio pobił temat. Dziękujemy ślicznie.